Witajcie kochani w drugiej części. Rozmawiamy na temat lewatywy i w tej części będę chciała Wam opowiedzieć, jak zrobić różnego rodzaju lewatywy, jakie są rodzaje tych lewatyw i do czego one służą. Być może ta wiedza przyda Wam się w przyszłości i ktoś z Was zdecyduje się na zrobienie jakiejś właśnie z tych lewatyw. Otóż kochani, jeśli chodzi o lewatywę, to na przykład zacznijmy od lewatywy z kawy, ponieważ możemy zrobić tak zwaną lewatywę z kawy, która jest dość często stosowana, jest znana. Należy wtedy, słuchajcie, zagotować jeden litr wody, dosypując do niego oczywiście trzy duże łyżki kawy naturalnej, ale specjalnej kawy do lewatyw, podkreślam, nie żadnej kupionej w zwykłym sklepie, tylko zakupionej w aptece lub specjalnym sklepie ze zdrową żywnością, w którym oferowana jest właśnie kawa do lewatywy. Następnie gotujemy taką mieszankę przez dwadzieścia minut. Po tym czasie należy zdjąć garnek oczywiście z ognia i pozostawić go do ostygnięcia. I to jest ważne dla uzyskania temperatury takiej pokojowej trzydzieści osiem do trzydziestu dziewięciu stopni. Później przecedzić przez sitko o bardzo takich drobnych oczkach, najlepiej przez lniane płótno oczywiście, jeśli takie macie. Wlew doodbytniczy, słuchajcie, wykonuje się w pozycji leżącej, nie stojącej. Podczas oczywiście zabiegu należy głęboko oddychać, spokojnie, nie stresować się, niczym nie przejmować, to naprawdę nie boli. Aby ten po prostu roztwór równomiernie, e, rozprowadził się po waszych jelitach. Po dziesięciu do piętnastu minutach należy się wypróżnić. No cóż, nie zaleca się przedłużania zabiegu, ponieważ wiąże, wiąże się to, kochani, z nadmiernym wypłukiwaniem tak zwanej korzystnej flory bakteryjnej z waszych jelit i to akurat nie jest wskazane. No cóż, lewatywa z kawy naprawdę jest polecana osobom, które miały problemy z nowotworami, oczywiście nie tylko. W wielu przypadkach jest dodatkiem do różnych diet, w szczególności Garsona, o której opowiadałam w moich filmach, które możecie znaleźć na moim kanale w zakładce, zdaje się, diety. Serdecznie polecam. Dodam jeszcze, że zdaniem specjalistów medycyny naturalnej lewatywa z kawy usuwa z jelit bakterie, niestety właśnie również te dobre. Usuwa różnego rodzaju grzyby i toksyny, więc jeśli macie z tym problem, słuchajcie, możecie śmiało zastosować tą lewatywę.
Ważna sprawa, kawa w ciąży nie jest wskazana, dlatego nie poleca się tego rodzaju lewatywy przyszłym mamusiom, ze względu na to, że no cóż, zawarta jest w niej duża dawka kofeiny, która łatwo niestety przenika do naszego organizmu i mimo że dostaje się do organizmu inną drogą, co nie jest niestety mimo to korzystne dla kobiety ciężarnej, więc pamiętajcie o tym. Cóż jeszcze, lewatywa inaczej określana także jako wlew odbytniczy, to zabieg, słuchajcie, znany powiedziałabym naprawdę od wielu lat, czy też wieków. Wykonywano go już, nie wiem czy wiecie, w Egipcie, w starożytnym Egipcie i jego mieszkańcy wierzyli na przykład, że ma on lecznicze moce i jest takim tak jakby darem zesłanym przez Boga Ozyrysa. I w starożytności i tak zwanym średniowieczu wykorzystywano go do, do niego również y, głównie przede wszystkim wodę i mleko, wierząc, że w ten sposób można oczyścić organizm z tego, co w nim oczywiście zalega, by uniknąć problemów zdrowotnych. Więc jak sami widzicie, już przed latem ludzie mieli dużo wspaniałych mądrości. Ciekawe jest to, że znano go i wykonywano nie tylko w Europie ten zabieg, a również w krajach basenu Morza Śródziemnomorskiego, czyli bliskiej Afryce chociażby, ale też w Amazonii. To właśnie Amazończycy, tak zwani amazońscy Indianie, skonstruowali, powiedziałabym, pierwsze gruszki do lewatywy, nie wiem czy wiecie, które wypełnili wodą zmieszaną z olejem i substancjami pozyskanymi oczywiście z ich leczniczych ziół i bardzo to pomagało leczyć różnego rodzaju schorzenia. Wracając do lewatywy, możecie również oprócz lewatywy z kawy zrobić lewatywę z cytryny. Zdaniem osób w ogóle zajmujących się terapiami naturalnymi, taka lewatywa z cytryny reguluje odczyn P H waszych jelit, stymulując oczywiście waszą florę bakteryjną. W związku z czym zwiększa się, słuchajcie, odporność, zmniejsza skłonność do zaparć, hamuje się również zachodzące w jelitach procesy gnilne tak zwane i oczywiście fermentacyjne. Więc mogę serdecznie polecić i ten sposób. Przepis na lewatywę z cytryny również nie jest oczywiście skomplikowany. Do litra, słuchajcie, przygotowanej, przestudzonej, pamiętajcie, wody należy dodać sok wyciśnięty z dwóch, powiedzmy, dorodnych, dużych cytryn, a przed wtłoczeniem płynu do odbytu oczywiście przecedzić go. Myślę, że to jest takie najważniejsze. Resztę wszystko wykonujecie, tak jak już Wam powiedziałam w pierwszym odcinku, jak wykonać po prostu ten zabieg.
I jeszcze, kochani, można polecić lewatywę z czosnku. Do lewatywy z czosnkiem wykorzystuje się płyn przyrządzony na bazie takiego zgniecionego czosnku, zalanego, słuchajcie, litrem wody z kranu lub, lub przygotowanej. Ja proponuję przygotowaną wodę. Jeśli ym, zabieg ma mieć dodatkowe działanie oczywiście przeczyszczające, a myślę, że to jest dość dobry pomysł. Takie przygotowanie wygląda następująco. Kilka, najlepiej cztery, słuchajcie, duże ząbki czosnku lub sześć należy dokładnie zgnieść lub jeszcze lepiej przepuścić, słuchajcie, przez specjalną prasę, jeśli takową macie. I taki przygotowany czosnek należy zalać litrem, kochani, wody, zostawić na osiem godzin w temperaturze pokojowej, więc do tego trzeba się przygotować wcześniej, nie robić nic na łapu-capu. Następnie odcedzić oczywiście przez sitko i wykorzystać jako właśnie płyn do lewatywy, który wlewacie do specjalnego pojemnika, który zakupujecie oczywiście razem z takim setem do lewatywy. No cóż, czosnek, kochani, stosowany doodbytniczo wchłania się do Waszej krwi przez ścianki jelit, ponieważ zawarte w nim substancje są nazywane naturalnymi tak jakby antybiotykami. Zdaniem osób właśnie również zajmujących się tą medycyną naturalną, lewatywa z czosnku ma leczniczy wpływ, słuchajcie, na cały organizm. Nikt jednak nie badał wpływu lewatywy z czosnku na organizm podczas ciąży, więc tutaj zaznaczam, że wypadałoby się skontaktować z lekarzem i zapytać lub poszukać więcej materiałów, jeśli akurat jesteś w ciąży. Dobrze również wiedzieć, że lewatywa w ciąży nie jest zabroniona, lecz nie każdy, powiedziałabym, rodzaj płynu do lewatywy jest obecnie, no cóż, wskazany. Dlatego przed jej wykonaniem wskazane jest skonsultowanie się z lekarzem, czy też z osobą, która zna się bardzo dobrze na tym temacie, zwłaszcza jeśli zamierzasz użyć do lewatywy innych substancji niż na przykład zalecane przez lekarza, zwłaszcza takich, które, słuchajcie, mogą budzić, no powiedziałabym, kontrowersje, jak chociażby kawa, chili czy uryna. Tutaj bym się zastanowiła, ale oczywiście wszystko zależy od Was, Wasze życie, Wasze zdrowie jest w Waszych w rękach, ja, ja tylko podpowiadam pomysły. Lewatywa, słuchajcie, z rumianku i szałwi. Nie wiem, czy słyszeliście, ale jest to też świetny sposób. Jest to zabieg z wykorzystaniem oczywiście obu tych ziół, które łagodzi skurcze jelit. Jeśli macie skurcze jelit, będzie to zabieg dla Was. Bywa więc pomocny również, kochani, W bólach związanych z ich stanem zapalnym, zwłaszcza jeśli do płynu dodamy również łyżkę siemienia lnianego, co jest jak najbardziej wskazane i nie ma z tym problemu. Warto jednak pamiętać, że rumianek bywa też silnym, słuchajcie, alergenem, więc nie wszyscy mogą go stosować i w okresie ciąży, gdy zmienia się oczywiście gospodarka hormonalna kobiety, a więc i reakcja organizmu na różne tak zwane bodźce, podchodzić do tego należy, słuchajcie, bardzo ostrożnie, dlatego zawsze tutaj e, przypominam. Przygotowanie jest oczywiście tak samo proste, przepis na lewatywę z rumianku e, nie jest jakiś magiczny. Wygląda mniej więcej tak, że dwie saszetki, słuchajcie, rumianku lub oczywiście szałwi. Z szałwi lewatywy są też bardzo dobre, ponieważ szałwia jest mega ziołem, które również serdecznie polecam. I należy wykonać w prosty sposób taki, taki wywar, czy ten płyn, nie wiem, tak można ująć. Dwie saszetki, słuchajcie, rumianku lub dwie saszetki szałwi należy zalać pięćdziesięcioma, pięćdziesięcioma, nie, pół litrem, słuchajcie, pół litrem wody, przypomniało mi się. Pół litrem wody, gotować taki wywar przez e, króciutko, dwie minuty, dwie, trzy minuty. Odstawić na dwadzieścia minut, słuchajcie, do ostygnięcia, ponieważ nie można się poparzyć. Jeżeli wlejecie taki ukrop i będziecie chcieli sobie zrobić lewatywę, to bardzo Wam współczuję, ale nie usiądziecie na pupie. Także to tak już żarty żartami. Po tym czasie oczywiście z płynu należy wyjąć saszetki i dolać oczywiście litr chłodnej wody, przygotowanej wody. Zawsze przypominam, ja używam tylko i wyłącznie przygotowaną wodę. Jeszcze mogę polecić, kochani, lewatywę z mydła, chociaż jest rzadko stosowane i uważam te inne lewatywy za znacznie lepsze, ale tylko przypomnę, że taka lewatywa istnieje i ten rodzaj lewatywy stosuje się przy chronicznych zaparciach, takich naprawdę bardzo chronicznych, gdyż pomaga ona rozmiększyć i usunąć tak zwane stwardniałe masy kałowe, które macie w środku, które zalegają. I najlepiej użyć do niej mydła przede wszystkim szarego, więc ja bym tylko to robiła z mydłem szarym, które nie zawiera różnego rodzaju, słuchajcie, barwników i substancji zapachowych, czyli jakichś toksyn, no bo nie o to chodzi, chodzi, żeby te toksyny z organizmu wywalać, a nie znowu je wprowadzać. Lub oczywiście jakiegokolwiek innego o podobnym właściwościu mydłach, ale naturalnego, bardzo Was proszę. Więc lepiej zostańcie przy szarym. Jak to się robi, kochani? Łyżkę mydła szarego rozpuszczamy w litrze ciepłej wody, a następnie dodajemy po takiej łyżeczce stołowej oliwy i gliceryny. Więc żadna sztuka, używając oczywiście wystudzonej, przygotowanej wody, tak pięćset do dwóch litrów.
Cóż jeszcze? Możemy wykonać um, również z oliwy, czy też z oleju lnianego na przykład lewatywę lub oleju rzepakowego, ale najbardziej polecam oliwę z oliwek oryginalną i olej lniany. To jest, kochani, tak krótko mówiąc, dwieście pięćdziesiąt mililitrów na jeden litr wody. Cóż, je, cóż jeszcze dodam? Lewatywa z oleju, czy też lewatywy z oleju są kolejnym tak jakby rodzajem właśnie domowej terapii za pomocą lewatywy i oliwa z oliwek i olej kokosowy również, słuchajcie, są używane i uważane, powiedziałabym, za dwa najlepsze takie oleje do stosowania w domowych lewatywach, ponieważ olej kokosowy jest naprawdę wspaniały i ma dużo właściwości, jak i olej z oliwek naturalnych z pierwszego tłoczenia, szklanej butelce kupiony, trzymany w ciemnej, w ciemnym również będzie mega. Czasami, słuchajcie, używa się tylko oleju, ale wiele razy miesza się go z ciepłą wodą. Olej nie tylko pomaga zmiększyć wasz stolec, ale także smaruje odbytnicę i odbyt, co ułatwia wydalanie po prostu kału. Jednak po zastosowaniu tego rodzaju lewatywy osoba może doświadczyć trochę wycieku z odbytu i powinna ona wykonać jeszcze dodatkowo lewatywę mydlaną. No, to jak już uważacie, czy tam jak będziecie chcieli. Można jeszcze, słuchajcie, chyba nie powiedziałam, stosować lewatywę z soli kuchennej oraz sody oczyszczonej i jest to tak jakby bardzo proste. Jedna łyżeczka na jeden litr, kochani, wody. Niektóre osoby używają również właśnie roztworów słonej wody jako domowych lewatyw. W tych roztworach należy stosować sól, słuchajcie, jodowaną tylko i wyłącznie lub tak zwaną sól Epsona. Powinny być również bardzo łagodne te roztwory z łyżeczką lub dwiema takiej soli rozpuszczalnej oczywiście w wodzie, w wodzie przegotowanej, jak zawsze powtarzam, ponieważ jest to najważniejsze, więc też można to w łatwy sposób zrobić. Przychodzi mi jeszcze do głowy lewatywa z chili, którą też możecie łatwo wykonać. Na lewatywę z chili często decydują się z kolei osoby, które z różnych przyczyn nie mogą zastosować na przykład lewatywy z czosnkiem, a nie wszyscy mogą. Dzięki obecnej chwili w chili, znaczy się kapsaceinie, lewatywa niszczy po prostu bakterie i działa przeciwgrzybiczo, więc jest to bardzo ważne. To sprawia, że szkodliwe substancje nie mogą się rozwijać i tym samym nie dochodzi między innymi do owrzodzenia waszych jelit, więc miejcie to na uwadze.
Do tego, kochani, możecie jeszcze sobie zrobić lewatywę z soli fizjologicznej. Solankowa lewatywa pomoże przywrócić normalną aktywność waszego jelita grubego i tego typu płukanie jelita grubego, słuchajcie, wykonuje się głównie w szpitalach przed różnymi zabiegami diagnostycznymi, jak kolonoskopią, a także przed niektórymi operacjami. Można wykonywać też, to już tak na szybko, bo już czas mi się kończy, lewatywę z mleka. Można również używać do wyrobu lewatyw domowych oczywiście. Można go zmieszać z wodą lub stosować samodzielnie. Miód na przykład można również mieszać z lewatywą mleczną. No i tyle, kochani. Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Zapraszam na następną część. Pa!